Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W moim polej- kolejnym poradniku dzisiaj pokażę wam, jak <clears throat> dobrze skonfigurować, e, odszumić nasz głos. Tak więc najpierw będzie potrzebny nam program, który będzie zapisywać naszą ścieżkę dźwiękową. W moim przypadku będzie to Audacity. Em, tak więc dalej musimy y, nasz dźwięk, można tak to nazwać, em, e, wyeksportować, klikając plik, wyeksportuj, wybierając miejsce, gdzie ma się właśnie wyeksportować te nasze wideo, e, nadać mu nazwę, e, a następnie kliknąć e, OK i OK. Mm, tak więc gdy już mam, gdy już mamy to zrobione, przepraszam bardzo, um, czekajcie, gdy już mamy to zrobione, musimy mm, odpalić program, najlepszy tak właściwie według mnie program GoldWave, mm, dzięki któremu będziemy właśnie odszumiać nasz dźwięk. Czekajcie, tylko muszę tego teraz poszukać. Ok, mamy GoldWave. Wchodzimy w niego. Jest też jest wersja płatna, ale ja mam darmową. Wiele się szczerze nie różni, tylko w wersji płatnej jest trochę więcej opcji. Tak więc musimy, <clears throat> można tak to nazwać, wprowadzić nasze audio do tego programu. Wchodzimy właśnie w ten w Open i dalej wybieramy miejsce, gdzie jest ten nasz, ten nasze audio zapisane. Teraz musimy podgłośnić tak jakby nasz mikrofon, dlatego że mój mikrofon nie jest zbyt szum, czuły. Klikamy OK, klikamy to i klikamy OK. Następnie musimy go odszumić. Klikając to, o nie, przepraszam, to i wybierając ym, ile procent ma zostać ym, odszumione. Ym, gdy jest sto, po prostu y, robi się nasz dźwięk metaliczny. Ym, najgorzej to brzmi, a gdy jest zero na przykład, y, nie odszumi się wcale. Tak więc ja sobie tu dam siedemdziesiąt i klikamy OK. Jak widzicie, nasz dźwięk jest y, y, odszumiony, jest już o wiele lepszy. Tak więc y, następnie musimy go zapisać, klikając Save. I to by było szczerze na wszystko w tym poradniku. Do następnego poradnika. Cześć.